Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na Białołęce przy ulicy Strumykowej. Mam do zaproponowania Wam dwupokojowe, przestronne, funkcjonalne mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Zapraszam! Sercem tego wnętrza jest kształtny i ustawny salon o wschodniej ekspozycji. Znajdziemy tu miejsce do wypoczynku oraz strefę jadalnianą. Z tego miejsca wyjdziemy również na przestronny balkon wychodzący w kierunku spokojnego osiedla. Część zachodnia tego lokalu to oddzielna, w pełni wyposażona i dobrze doświetlona kuchnia oraz komfortowa sypialnia z dużą szafą wnękową. Zwieńczeniem tego mieszkania jest wygodna, przestronna łazienka z kabiną prysznicową. Dzięki dwustronnej ekspozycji to wnętrze jest dobrze oświetlone, a funkcjonalny rozkład zapewni wysoki komfort życia. Do lokalu przynależy miejsce postojowe oraz komórka lokatorska. Ta nieruchomość znajduje się na chronionym, monitorowanym, bezpiecznym osiedlu tuż obok parku Ireny Jarockiej. To idealne miejsce na długie spacery. Białołęka to wciąż młoda, ciągle rozwijająca się dzielnica, w której oprócz zielonych terenów znajdziemy dużo sklepów, jak pobliska Galeria pod Dębami, czy nieco dalej Galerię Północną. Nie zabraknie również wszelkich punktów usługowych, gastronomicznych, jak i edukacyjnych. Dzielnica jest dobrze skomunikowana z centrum miasta. Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Nie zwlekaj, koniecznie zadzwoń.